Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, a przed wami umieranie z przejedzenia bekonem challenge. No ale moi drodzy, oczywiście zanim przejdziemy do samego odcinka, pamiętajcie, że możecie wygrać u mnie Kilof Minty. Jeżeli chcesz taki kilofik dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie. A teraz jeżeli znasz już zasady, zapisuj się i lecimy do odcinka. Jak Sudak komp odpala, to siora tam na rowerku z boku kręci, nie?
Rozumiem.
Żeby...
Ale tak.
Jak ten Sudak do mnie dzwoni, na przykład mówi, że no dzisiaj turniej gram, no już do burmistrza zadzwoniłem, żeby pół żnina prądu wyłączyło, bo inaczej nie pyknie. No wiewióreczki i bobra, więc zaczynamy naszą rozgryweczkę. Razem ze mną dzisiaj jest Knut, Sudak i Kapi. Do tego kanał do Kapiego znajdziecie w opisie, bo jest to streamer, youtuber, także zapraszam serdecznie. Panowie, proszę się przywitać, raz, dwa, trzy.
Siemanko.
Witam, witam bardzo serdecznie.
No i lecimy. Humory są dobre, dopisują?
Tak.
Tak, jak najbardziej.
No i tak ma być. Dobra, a więc zaczynamy mapkę, która nazywa się piętnaście sposobów na najgłupszą śmierć w Fortnite.
O ja, jak...
Jedziemy, jedziemy.
Ja się boję, naprawdę. Ja nigdy nie umarłem ogólnie jeszcze, wiecie?
Dobra, patrz, jest level pierwszy, elegancko, skaczesz sobie, patrz, przechodzisz dalej, myk, o.
Ale...
I co, i co, i co wam się stało? Ej, trap mi działa.
No.
No, no mi też.
Ej, faktycznie nie działają te trapy.
Mi żaden trap nie działa.
Wierzę.
<laughs>
Nie, działają, obok działają.
No dobra, ale za chwilę będziesz na drugim
O!
Wow, a przejdź sobie, przejdź sobie
levelu.
Zabiło mnie.
następny level, a przejdź sobie następny level.
No i patrz, jesteś na drugim levelu teraz.
No, i sobie przejdź.
Przejdziesz drugi level, wejdziesz trzeci i będziesz na drugim.
Jestem na drugiej, dobra. No.
<laughs>
Co?
No zobaczysz, patrz.
Nie, tak na pewno nie jest.
No.
To fajna mapa miała być. <laughs>
To jest jakiś troll jeden wielki.
Dobra, ta mapa to może być jeden wielki troll. Okej, level trzeci. Co?
No, jesteś na drugim, nie?
No jestem na
Już na trzecim.
A teraz zgin, a zgin w trapie
drugim poziomie.
A.
i będziesz na poziomie trzecim, który nie działa.
I, no, i będziesz na trzecim. <laughs> Tak, który nie da się przejść.
Dokładnie.
Jak to?
Ale mieliśmy się nie odzywać, więc nagrywamy. <laughs> Jest kozacka Smarti, ja się świetnie bawię, a wy?
Ja też. Polecam, polecam.
Dobra, dobrze jest G B S, dokładnie.
Bo...
I co, i trzeciego się nie da przejść?
Tak,
Nie da, no zobacz sobie.
No jak?
będziecie cofać na środek cały czas.
Nie, na pewno nie.
Przejdź do...
Dobra, wkręcacie mnie, już jesteście...
<laughs> Tak, my tu na priv.
Wy jesteście na trzecim cały czas?
Podejdź sobie do tych trapów.
Ej, no nie idzie!
Się cofnął.
No nie idzie!
<laughs>
Może tak jakoś bokiem? No, cofa cały czas! <laughs> O co tu chodzi?
Polecam wejść na znak z levelem trzecim i zabić się o trapa z, level, z tym nad drzwiami.
Ej, dobra, panowie, to jest I Q dwieście.
Jesteście...
Trzeba myśleć, trzeba myśleć.
Aha.
Pamiętajcie, jak się nazywa mapa.
O, ja już wiem.
Pięt-, piętnaście sposobów, no
Ej.
No, ja już jestem czwarty, ja jestem dalej, jestem dalej.
właśnie.
Ja już jestem dalej, jakieś drzwi mam, ty.
Ja też.
Dobra, dobra,
Musisz wejść na ten znak i się zabić
Ja już też.
okej, jestem na drzwiach.
tam. To jest.
Ej, faktycznie jest, żeby nie tańczyć.
Gdzie to jest?
Ale jaja, ty!
Dobra, no to to łatwe chyba.
Dobra, odkryliśmy, o co chodzi.
Tak, dobra, no i elegancko, zginąłem.
Dobra, dwieście I Q, przecież wszystko się zgadza.
Nie wiem, jakby...
Dobra, dobra, a przegrany, co, co robi przegrany?
<laughs> Tańczy klosa na stole w kuchni.
Youtuberem, więc...
Dobra, yy, a s-, i, dobra, to ja proponuję tak, statuetka złotego knuta dla przegranego, co wy na to?
Ale to nie ja.
Ale, ale ty już wygrałeś.
<laughs> To, ale dostarcz, dostawą do...
Ej, czy wy też wpierdzielacie bekon?
Ej, tak, ja też zbieram bekon.
Ja też zbieram właśnie, nie wiem, o co chodzi.
Ej, o co tu chodzi?
To pewnie jest coś z odcinka zaczerpnięte, że ktoś się nażarł bekonu i umarł od tego, albo coś, tak mi się
Ta.
Co ty gadasz?
wydaje.
Ej, ja wiem, dobra, dobra. Yy, zjemy za dużo bekonu, dostaniemy nadciśnienia i umrzemy.
<laughs> Głowa nam wybuchnie, tak.
To jest, to jest to, to jest to. Mi się wydaje, że to o to chodzi.
Ale on jest...
Ale easy jest ta mapka, już jestem dalej.
Dobra, nie
Gdzie jesteś dalej?
No ja już bekon zebrałem cały.
możesz.
Jak zebrałeś cały bekon?
Stary, to jest taki easy.
Dobra, on nas oszukuje, on nas oszukuje na bank.
Oszukuję, tak.
No. Bekonu.
On wywiera taką presję, nie? Żebyśmy myśleli, że jesteśmy gorsi.
Tak, no czasowo, tak, no.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Tak, tak.
Ej, mmm, bacon! Mi się pojawił napis wielki, o co tu chodzi?
Bekon.
Ej, ja wolniej biegam!
No bo jesteś gruby.
<laughs>
Ej, przecież to jest symulator mojego życia!
A ja miałem powiedzieć, że nic się nie zmieniło u mnie właśnie.
Mmm.
Ej, przecież ja ledwo się ruszam. Dobra, wiem, że mikro mi tam zaczęło pierdzieć niestety i nie było słychać, jak przeszedłem do następnego etapu, jestem w nowym, jest jakaś wielka pustynia, lecę se na desce tak o... Ej, ale to były kozackie itemy, ja za tymi deskami naprawdę tęsknię. Dobra, lecimy!
Kapi, jak tam bekon? Jak tam bekon,
Ej, no jak,
Łupa!
Kapi?
jak byście go zebrali?
Zobacz, co robi.
Halo, naprawdę, czuję się głupi.
<laughs> Ty nadal na bekonie jesteś?
Da.
Nie. Nie, nie, nie. To dobra, proszę,
O ja.
Nie wierzę.
chłopie, zapraszam na odcinek, się sobie śmieję. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich widzów.
Ej, Smarty, a skąd ty masz deskę?
Co?
Skąd ty masz deskę?
Jak nie masz deski?
No nie, ja jedę z buta.
Ty jesteś niepoważny chyba.
No naprawdę nie miałem deski.
<laughs> Manart.
No jak nie miałeś deski? No wszyscy mieli deskę, trzy deski tam były. <laughs> Chłopcu z buta wali zamiast na desce jechać. Przecież ty za rok tam dojdziesz.
Fajnie, opowiedzcie mi o tym, ja dalej wcinam bekon.
Ej, czekaj, tu jest jakaś bariera.
A ty jesteś...
Nie mogę przejechać, dobra. Dobra, lecę dalej.
Jest!
Smarty, tu jest gdzieś... Tu jest...
Ej, ja w kółko latam. O co tu chodzi?
Tak, tu jest coś ukryte. To jest coś ukryte tutaj.
Ty, no o co tu chodzi? No ja już tu byłem na bank.
No ja też tu byłem.
Jak straciłeś deskę? Powiedz mi, w jaki sposób to mo- To jest niemożliwe, to się matematycznie nie zgadza. Ej, dobra, lecę. Jest przejście otwarte.
Gdzie?
No nie, no tuż przed twarzą mi zablokowało.
<laughs> Skam.
Ale gdzie?
No to przejście, ono było otwarte przez chwilę.
Ja też tak mam.
Jesteś już na deskach, Kapi?
No tak, tak, przecież ja was bejtowałem, chłopaki.
No, no, wiadomo.
Dobra, wytrolujecie, ja jedę z buta. <laughs>
<laughs> Serio, chodzić w buta?
Dobra.
Tak.
<laughs> Co jest? Ej, to czekaj, ja zaraz będę przejeżdżał, to cię zgarnę, dobra?
Ja wiem, to trzeba szybko chyba przejechać i wtedy się zdąży przed tą bramą. I Q dwieście, bo ona przez chwilę była otwarta.
Stepy. Ja wiem, dać.
Mam otwartą, mam otwartą, no nie!
Trzeba trzy razy chyba przejechać, co?
O co tu chodzi? No przecież tuż przed twarzą mi zamyka. Dobra, jadę na pełnej, jadę na pełnej, panowie, teraz. Nigdzie się nie zatrzymuję, nie uderzę w żadną ścianę. Dobra, okej.
Moim zdaniem to jest taki bait.
Nie, na, no to niemożliwe, tam jest na pewno przejście. No musi tam jakoś dać się przejść.
No na pewno, tak, tak.
Przeszedłeś?
Tak, obiecuję, do wody się wlatuje później.
Może trzeba z...
Przejechałem! Przejechałem!
Parkour! Smarty parkour.
Mam to!
Parkour.
O, ale to porobił teraz!
Smarty parkour jest. Twój ulubiony.
Jak parkour? Nie, proszę, tylko nie parkour.
Dobra, też przejechałem. S.
<laughs> Dałeś radę?
Tak.
Kurde, ale masz tempo.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Nie no, co jest? Jestem
No
Ej, faktycznie
tutaj
nie,
parkour.
najgorszy.
spadłem!
No nie.
Tak, jeszcze parkour, no to moje ulubione.
Tak, tak, ja też uwielbiam.
A, to dobrze.
Stary, kiedyś nagrywali, kiedyś nagrywaliśmy z Smartim parkour.
Tu będzie dużo cięć.
Zaprosiliśmy go, zrobiliśmy mapę. I on mówi easy! I na pierwszy klocek nie wskakiwał przez piętnaście minut. Na pierwszy klocek.
Czy po tym bekonie?
Ale to nie...
A! Dobra, prawie spadłem.
A na których już jesteś?
Ja jestem, już prawie na szczycie jestem.
No nie, no nie, tam się głową haczy, nie polecam. A dobra, jest.
Dobra, dałem radę.
No jak ty jesteś na samym górze niby?
Uh, no, już prawie.
Na ciul trollu.
Łe! Kurde. Na punkiel się wywaliłem normalnie. Okej, dobra. Taka platforma potem jest. Dobra, jestem jeszcze wyżej. Okej, jestem do góry. No nie, jestem do góry, naprawdę. Jeszcze mam kawałek do samej góry, ale już jestem wyżej.
Ej, a słyszałeś historię, że Kapi jeszcze bekon zbiera?
<laughs>
Tak było.
Ej, ja jestem dobry w tym parkurze. Ba, co robi?
Dobra, ja idę już.
<laughs> Ej, spadłem, no nie!
Karma!
Kurde!
Ej, Smarti?
No.
A jak ty tam wlazłeś, jak to jest na jeden na jeden, a twoje dupsko jest cztery na cztery tam?
Ale jesteś cham i bandyta najgorszy, nie? Banet i Anmod na kanale i jedziemy.
<laughs>
Dobra, dam radę. Dupsko ulane, ale dam radę.
No to już jest trudne.
Co trudne, wy jesteście bambiki po prostu.
Tak, tak, za chwilę będziesz na samym dole pewnie.
O, spadłem! Kurde.
E, jak tam bekon, Smarti?
No.
<laughs>
<laughs>
Dobra, do bana to jest to wchodzenie, nie? Dobra, jak się skipuje level? O! No nie idzie wskoczyć na ten najwyższy. No nie wskoczę tam, no nie ma bata!
Smarti, twoje ulubione zajęcie znowu jest.
Znowu będzie jedzenie?
Jest, jest! Co dalej się robi, jak jestem na szczycie?
No zostałem w tyle. Kurde, no nie wskoczę tam!
Co tam, Smarty, jak tam?
No nie, ale mam presję, teraz ręce całe mi się pocą.
<laughs>
Ja nie chcę w to grać już, czekajcie na mnie.
Jak tam, Smarty?
Ja pierdzielę, jeszcze jeden schodek mam.
Aha, umarłem.
Dałem radę, dobra, mam to, mam to i co?
Wiem, ale to jest dwieście I Q. Ha, ja miałem, jestem następny. Ciekawe, czy wpadniesz tak, ale ja będę...
Tak?
Dobra, łatwe to było. Okej, dobra, i co, mam wcinać, tak?
Weź, Kapi.
Nie, no nie mogę ci powiedzieć, bo Smarty ją popsuje.
I co?
Smarty na to wpadnie, myślę.
Jak się...
Ale to jest nieuczciwe, ja jestem w pierwszej podstawówce.
W której klasie jesteś?
W pierwszej podstawówce, a wy...
Mhm, no to faktycznie to jest nieuczciwe.
Ej, chyba jestem...
Kapi, to jest niemożliwe, że jesteś pierwszy.
To jestem.
Dobra, przeżrę się tak i ginę, tak jak poprzednio? Dobra, przeżarty jestem, elegancko.
Ale, do... Ale dobre w kit to było, Kapi, no.
No, to tamten level jest fajny.
Fajne było.
Co ja muszę zrobić tutaj?
No i chyba zmienić nazwę kanału.
A, dobra, mam to! Elegant! Łe, easy! Ile wam to zajęło?
<laughs> Ale fajne, nie?
piętnaście minut? Ho, ho, ho!
Tak, tak, piętnaście
No.
Ho, ho, ho.
minut. Tak, tak.
Oj, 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 musiałem wyciąć te fragmenty, jak krzyczeli, że nie rozumieją, o co chodzi. <laughs>
Aha, oczywiście, tak było.
Ej, dobra, o co chodzi na tym cmentarzu? <laughs>
<laughs>
Coś mam, ale...
To monety to każdy ma.
No dobra, ojeju.
To dalej, ja już mam wszystkie właśnie.
No, dobra, Kapi.
Dobra, na bank trzeba jakiś nagrobek zniszczyć.
Dobra, Kapi, easy jest.
Dobra, nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić.
Dobra, skraszowało mi Fortnite'a, pozdrawiam.
No nie! Nie gadaj tak.
No nie, poważnie, co się stało?
<laughs>
Dobra, Sudak, wiesz co? Mogłeś sobie darować, no. Ciężko przegrywać, tak? Dobra, wychodzę, siema.
Złoty knut ląduje u Kapiego w takim razie.
No nie, no najgorzej.
Skraszowało mi grę.
Jak skraszowało ci grę?
Skraszowało mi grę. Ja już...
No to ja zbieram monety. Może to nie jest crash, tylko może tak się kończy gra. Ej, dobra, mam kolejne monety. Ej, dobra, co jest? Potwory mi wyskoczyły.
Halo?
LOL, co jest? Aha, dobra, ja zapomniałem, że ja ich nie muszę pokonać. Ja mam tylko zginąć. <laughs> Dobra, easy to było. Dobra, Knutowi Sudakowi oczywiście musiało wywalić kompa, a my jesteśmy z Kapim, dotarliśmy elegancko.
Dobra, chłop, chłop bejtuje, po prostu nie miał psychy.
Tak, wystraszył się, wystraszył się, też mi się tak wydaje.
Tak mi się wydaje.
Dobra, jedziemy.
Przegrywał, przegrywał.
Jesteś gotowy?
No ja już zacząłem, przepraszam.
Łe, łe, zobacz.
<laughs>
Ej, wyłączyć alarm muszę.
Myślę, że nie musisz wyłączać, chodzi o to, żeby umrzeć chyba, nie, byczku?
Jak?
Tak ci podpowiem za ten falstarcik.
No. Ej, dobra, easy, easy, easy. Zrobiłem to, easy.
Tak mi się wydaje. Przecież tu jest, żeby przeciąć jakieś kable, ale ja ich nie tnę.
Tak, dobra. No, yy, wiesz co, nie tnij, nie tnij, czekaj do końca koniecznie.
O!
Aha, dobra, tu mi mówi, co mam robić, ale teoretycznie nie powinienem tego robić.
Dobra, ja jestem dalej.
No nie, czekaj. Ej, jak tu spaść?
<laughs>
Co jest? Dalej, Janusz! No nie, dobra, idę dalej.
Dałeś radę?
Idę dalej w takim razie. O co tu chodzi?
Nie przeszedłeś tego?
Nie no, ja bombę przeszedłem, ale to szybciej nawet, bo tam wystarczyło kilofem uderzyć jak coś.
Aha. No, no wiem. <laughs> Ale tak mówię, nie psuję zabawy. Dobra, ja mam jakąś lamę, co jest? Chyba wygrałem.
Ej, ja też mam. Co?
Dobra, ja będę pierwszy.
Nie, nie będziesz, nie.
trzy, dwa, jeden. Jest, podniosłem.
A, dobra, dobra, dobra. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Czekaj. Ej, co nie ruszaj się, co? Co ty? <laughs> Jest, wygrałem mapę.
Na pewno nie.
Nie, dobra, wygrałem S.
Jeszcze kawałek mamy. Hey, John Ceesay, glide down into the target to score.
Dużo. Dobra, nawet nie czytaj.
Dobra, idę.
<laughs> Aha. Chyba coś popsułem.
Okej, pięćdziesiąt... dziewięćdziesiąt punktów muszę tu zdobyć? No przecież ja tu będę dwa lata to robił.
Trzeba pewnie jakoś oszukać.
To jest jakieś triki, nie?
To już jest dwieście I Q.
Ta, ale serio dziewięćdziesiąt punktów trzeba aż tutaj zdobyć?
Ja ogólnie umarłem i jestem w jakimś pomieszczeniu dziwnym.
No. Jak umarłeś?
Dobra! No skocz bez lotni, podpowiem ci.
No nie. Ej, no skaczę cały czas bez lotni.
Ale trafiasz piątkę, bo ja trafiłem tak jakby w obrzeża.
No, dobra, wiem o co chodzi, dobra. Ja bym dziewięćdziesiąt punktów faktycznie zdobywał. Ja mam I Q dwadzieścia jednak. <laughs> Dobra, o co tu chodzi?
Co jest grane?
Drzwi otwieram, dobra. Jakąś machinę tu widzę.
No właśnie i nie wiem, co z nią zrobić.
Dobra, czekaj. Ja już do niej podchodzę.
Laser mi się zaświecił?
Please do not touch the art. No to easy.
No nie tak easy, bo dotykam.
A, dobra. Ja chyba będę wiedział, o co chodzi. <laughs> Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Okej.
Nie wiesz, o co chodzi, ja nie wiem, to ty też nie wiesz, proste.
Okay. <laughs>
<laughs> Nie przemądrzaj się.
Dobra, patrz to, patrz to. Patrz, co się dzieje. Następny poziom poproszę. Dalej, dalej, dalej. Które to dotknąć? O nie.
O, dobra. Do I need to... Czy ma, czy ma wzywać ochronę, mi się pyta. A wzywaj. No i skraszowało mi.
O nie.
Nie! No najgorzej. No moi drodzy, niestety skraszowało gierkę, jak sami przed chwilą widzieliście i nie chciałem już chłopakom zajmować więcej czasu, bo i tak nagrywaliśmy to dość długo, a więc postaram się tę gierkę dokończyć po prostu w samotności. No i tu z tego co wiemy, mamy po prostu nie dotykać dzieł sztuki, czyli easy zadanie. No niby takie easy, ale chyba jeszcze trzeba wiedzieć, których tych dzieł sztuki należy nie dotykać. Okej, nie chodzi na pewno o to. O! Do I need to call security? No wzywaj tę ochronę i niech mnie wynosi. Nie, znowu mi skraszowało. No dobra, jeszcze jedno podejście, moi drodzy, bo nie mogę się powstrzymać, żeby zobaczyć zakończenie tej mapy, a została tak naprawdę tylko jedna śmierć. Oh, you fixers. No, taki zabawny właśnie jestem. Dotykam wszystkiego, co się da. Proszę wezwać ochronę. Tak, proszę wzywać ochronę. Raz, dwa, trzy. No, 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 no. I co teraz, co teraz zrobisz? Halo, halo, gdzie ta ochrona? Security, gdzie jest security? Halo, a tu jest. Uuu, dobra, dziabnij mnie, dawaj. No, zobaczmy, co potrafisz. Dalej, dalej, strzelaj. Elegancko. <laughs> Okej, gdzie my teraz jesteśmy, słuchajcie? Co to ma być? Okej, mam tutaj te kule takie do rzucania, elegancko, impulsy znaczy się. Dobra, i co ja mam zrobić? Halo, jak ja na jakimś księżycu jestem, w kosmosie wylądowałem. No i co? Pewnie trzeba tu z górki spaść elegancko. Aha, no fajnie. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu zrobić. Halo, co jest? Rakieta tu jest. Uuu, no dobra, to dawaj na tę rakietę. Spróbujmy się tam na nią dostać. Dobra. No i co, mam skoczyć? Dziabnąć ją? Nic z tych rzeczy. Chyba że do ognia mam wlecieć. Pokaż mi tu, pokaż się. O, o, a, elegancko, porobione. <laughs> Dobra, moi drodzy, koniec gierki. No trzeba przyznać, że jestem w nią naprawdę dobry. Umieranie w Fortnite to jedna z tych czynności, która wychodzi mi najlepiej. <laughs> No, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, no i jakiegoś komentarza, bo bardzo lubię je czytać. Także dajcie znać, co tam u was. No i jeszcze wypadałoby, żeby panowie się pożegnali, a więc panowie?
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie oraz y, tutaj udział w odcineczku. Pozdrawiam wszystkich fanów Smartiego. Pa, pa.
Uh.
Dzięki. Cześć.
Serio? Tego nawet słychać nie będzie.
<laughs> Najlepsze pożegnanie. Dobra, ja się starał, a chłop mnie przebił jednym słowem, nie? <laughs> Tak o.
No i na dzisiaj to już tak naprawdę wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć! <laughs>